Dzień dobry, witam, tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. <clears throat> Chciałbym <clears throat> złożyć krótkie oświadczenie związane nareszcie z dobrą wiadomością z Polskiej Akademii Nauk. Nie, otóż Rada Naukowa Instytutu Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk zreflektowała się i poprawiła błędy Komisji Etycznej, która działała w sprawie mojego doktoratu bez trybu, bez podstawy prawnej, w sposób uwłaczający powadze instytucji, co skończyło się skandalem, o czym informowałem w mediach społecznościowych jakiś czas temu. Otóż sprawa została teraz skierowana, wygląda na właściwe tory i w końcu we właściwym trybie prawnym, i to jest bardzo ważne. Doszło do powołania nowej komisji, dymisji oraz powołania zewnętrznych ekspertów. I bardzo dobrze, bowiem jestem za transparentnym wyjaśnieniem sprawy zainicjowanej donosem, bo to był de facto donos poparty anonimową pracą anonimowych, grupy anonimowych ekspertów. W związku z tym załączam moje stanowisko, które zostało złożone do Polskiej Akademii Nauk, wyjaśniając sytuację i odpowiadając na zarzuty donosu, tak by opinia publiczna sama wyrobiła sobie zdanie w sprawie. Szczególnie polecam moje stanowisko wnikliwej uwadze prawników, ale nie tylko. Są tam naprawdę niezłe kwiatki. Stanowisko moje ma osiemnaście stron. Argumenty zawarte w tym stanowisku są bowiem absolutnie miażdżące wobec donosiciela oraz jego współpracowników, którzy okazali się być anonimowi. Teraz załączę. Spokojnie będę przerzucał to stanowisko, żebyście Państwo wszyscy mogli się z tym zapoznać. W szczególności polecam prawnikom, żeby zobaczyć, jak działa, jak działa, działają te sytuacje. Myślę, że włosy staną im na głowie. Będę po kolei przerzucał powolutku. Każdy może sobie zatrzymać i przeczytać w spokoju. Argumenty zawarte w moim stanowisku są bowiem mia- absolutnie miażdżące wobec donosiciela oraz jego współpracowników, którzy okazali się być anonimowi, S I C, oraz wobec publicznie kolportowanych, a bezpodstawnych zarzutów w stosunku do doktoratu i w ogóle całego mechanizmu ustawki z mediami, <clears throat> który, który miał za zadanie pozbawić mnie szacunku ludzi. Nie ma zgody na te prymitywne metody. Zapraszam do zapoznania się z załączonym stanowiskiem i tutaj przerzucam wam kolejne strony. Ogólne uzasadnienie, później argumenty formalne i proceduralne. <clears throat> Tak. Wylistowanie, po prostu jak powinno to przebiegać, jak przebiegało, na czym polegała ustawka medialna, jakie zostały przepisy łamane kodeksu postępowania administracyjnego, innych postępowań nawet wewnętrznych Polskiej Akademii Nauk. Następnie ustosunkowanie się do zarzutów z donosu, do grupy anonimowych, do anonimowych ekspertyz, które absolutnie nie są ekspertyzami, są same znaki zapytania, spekulacje, nic nie jest udowodnione, ani żadne tezy, szczegółowe, szczegółowe jest szczegółowe ustosunkowanie się do tego, co do kolejnych rozdziałów.
I to pomimo tego, że mieliśmy tylko kilka dni po tym, gdy zapadła decyzja o nowym posiedzeniu Rady Naukowej. No i na końcu podsumowanie, podsumowanie, nie, podsumowanie. Dodać jeszcze mogę na zasadzie takiej pikanterii, że, że były tam takie zarzuty nawet, że nie czytałem pewnych książek, więc musiałem prawnikom przynieść, w ogóle, że, że nie czytałem książek, przynieść książki z swojej własnej biblioteki. Jakieś żenujące, po prostu poziom żenady, bo w donosie padło stwierdzenie, że nie znam tych książek oraz że nie, nie odbywałem rozmów za oceanem na ten temat, podczas gdy nawet twórca koncepcji wojny powietrzno-morskiej to mój przyjaciel, na YouTubie można obejrzeć jego rozmowę ze mną. Zresztą wielu, wielu z nich, o czym zresztą dowiodłem przez te lata funkcjonowania. Tak, tutaj kolejny przerzucam. Przerzucam, drodzy Państwo, tak żeby każdy mógł się z tym zapoznać. Tu podsumowanie. Warto też przypomnieć po latach, że doktorat był przełomowy i pionierski, prawdopodobnie pierwszy w Europie i o tej tematyce. A w Stanach Zjednoczonych też, szczerze powiedziawszy, nie było aż takich wiele prac i moim zdaniem nie aż tak szerokich w tamtym czasie. Czułem się, że jestem absolutnie na szpicy myślenia globalnego. Tak? Za własne pieniądze jeździłem po świecie i zbierałem informacje na ten temat. To był w ogóle gwiezdny czas, tak? Dokształcania się i chciałem się z tym podzielić z ludźmi. I przedstawiłem to w książce i ta książka później, którą wydałem za własne pieniądze, nie sądząc, że ludzie będą kupować aż tak, stała się bestsellerem i mam nadzieję właśnie, że została doceniona z tego powodu, że była prawdziwa. Warto w ogóle zajrzeć do opinii promotora poniżej, którą wciąż promotor podtrzymuje, zaraz ją zresztą częściowo przeczytam. Doktorat i publiczne wystąpienie wokół tej książki, doktoratu, ale też wcześniej, wprowadziły do dyskusji publicznej w Polsce pojęcia geostrategii, geopolityki, projekcji siły, rywalizacji U S A Chiny i deglobalizacji i wielu innych pojęć, których waga i aktualność były kwestionowane w debacie publicznej w tamtym czasie przez różne środowiska. Przełamaliśmy już lata temu ten dziwny opór z pożytecznym skutkiem dla dobra debaty publicznej w kraju. Wszelka próba obniżenia wagi tych tematów teraz i zdławienia publicznej debaty nie ma szans na powodzenie.
W szczególności jeśli czynią to zawistni ludzie udających niezależnych ekspertów w debacie publicznej, a skrycie otrzymujący wynagrodzenie z naszych podatków, korzystający z publicznych pieniędzy, by promować określone rozwiązania, wobec których odważnie sprzeciwia się Strategy and Future. Nie da się bowiem zatrzymać już ani zainteresowania ludzi, ani ciekawości społeczeństwa. Ludzie mają oczy i własny rozum i widzą zachodzące zmiany w świecie. Chcą zrozumieć, co one oznaczają. To bardzo obywatelskie i tak powinno być. I dlatego napisałem swoją pierwszą książkę, czyli doktorat i kolejne książki. Zacytuję fragmenty z opinii promotora. Praca doktorska Jacka Bartosiaka była pisana w roku dwa tysiące piętnastym, była pionierska w Polsce, bowiem jako pierwsza sygnalizowała na tę skalę i z taką głębią strukturalny spór o prymat dotychczasowego supermocarstwa U S A z gwałtownie rosnącym pretendentem Chińską Republiką Ludową. Godne podkreślenia jest to, że pierwsze znaczące prace w U S A na ten właśnie temat Michaela Pillsbury'ego, a niewiele później Grahama Allisona, ukazały się właśnie również w dwa tysiące piętnastym roku. Praca była niezwykle solidna, oparta na bardzo bogatym materiale źródłowym, głównie amerykańskim, w Polsce wówczas praktycznie nieznanym. Praca wyjątkowo poszerzała nasze horyzonty, antycypowała poważny konflikt supermocarstw, wprowadzała do polskiego obiegu wiele nowych pojęć, chociażby A dwa A D, Anti-Accessory Denial, projekcja siły, offshore balance czy globalne zintegrowane operacje. Ale przede wszystkim sięgała do ojców geopolityki i geostrategii, Mackindera, Spykmana, Mahana, co narażało od początku ją, a potem narastająco zarzuty o stosowanie rzekomo determinizmu geograficznego. Było to jednak przedsięwzięcie w polskim obiegu naukowym pionierskie, bogate w treści, jak się szybko okazało, trafiło na jeden z wiodących tematów we współczesnych stosunkach międzynarodowych. Jedno jest pewne, Jacek Bartosiak poruszył jako pierwszy w Polsce kwestię poważnego konfliktu, ewentualnej wojny na zachodnim Pacyfiku między U S A a Chinami. Zrobił to wówczas, gdy niemal nikt w Polsce się tą kwestią nie zajmował, a przynajmniej nie analizował tego zagadnienia tak głęboko i szeroko. Co więcej, tezy stawiane w tej pracy doktorskiej były potem, jak dotąd, pozytywnie weryfikowane przez przebieg wydarzeń, co jedynie potwierdza wagę i jakość zawartych w niej treści. Tym samym wysoka wartość merytoryczna tamtej pracy broni się sama. To opinia promotora. I tyle, drodzy Państwo, tak to, tak to wygląda. Krótkie oświadczenie w tej sprawie. Wreszcie jest dobra wiadomość, że zreflektowała się Komisja Nauki, Instytut Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk. Chwali się to. Możecie zapoznać się ze stanowiskiem prawniczym, formalnym. W szczególności zachęcam prawników do tego. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jestem oczywiście dobrej myśli, postanowiłem zrobić to transparentnie też dla tych tysięcy doktorantów, pracowników naukowych, którzy nie mieliby być może takiej siły społecznej i wytrzymałości i w ogóle różnych rzeczy, które ma Jacek Bartosiak. I chodzi o to, żeby było sprawiedliwie. I jeszcze jedna rzecz.
Żadna grupa zawistników, zwłaszcza takich, którzy chcą zniszczyć polską debatę, skrycie opłacanych przez pieniędzy, z pieniędzy publicznych naszych, naszych podatków, nie zatrzyma tej debaty, drodzy Państwo. Dziękuję pięknie, pozdrawiam.